Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witamy po raz kolejny na wieczorze branżowym dla członków Polskiej Izby Artykułów Promocyjnych. Wieczór branżowy dla członków PIAP staje się już tradycją. Spotkanie tego typu umożliwiają naszym firmom członkowskim nie tylko integrację, ale również wymianę doświadczeń z innymi uczestnikami tego rynku. Z roku na rok nasza izba powiększa się o kolejne firmy członkowskie. Szanowni Państwo, a teraz chcielibyśmy uhonorować naszych jubilatów.
Inspirion Polska.
10 lat za nami. Chcę podziękować panu Sławkowi Nowaczykowi, który jest naszym dobrym duchem, współtworzył firmę razem ze mną.
Kolejną firmą, którą chcieliśmy uhonorować z okazji tego, że przez 10 lat osładzała nam życie, jest firma Montblanc.
Dziękujemy bardzo za statuetkę, 10 lat za nami. Oczywiście to nie koniec, wszystko przed nami. Bardzo dziękuję i życzę wszystkim miłego wieczoru.
Drugą w historii gwiazdę PIAP na podstawie rekomendacji agencji reklamowych otrzymuje Asgard. Bardzo serdecznie Ci gratuluję, Aniu.
Nie ukrywamy, że jest to dla nas trochę taka sytuacja trudna, ponieważ osoba z zarządu otrzymuje gwiazdę PIAP-u. Z drugiej strony jest to dobrze, że firmy, które są wiarygodne, rzetelne i potrafią prowadzić biznes, też zarządzają Polską Izbą Artykułów Promocyjnych.
W mojej opinii i dla nas Gwiazda PIAP to jest nagroda za rzetelność, fachowość i profesjonalność w branży. Jest to nagroda transparentna, ponieważ każdy może wejść i zobaczyć dokładnie, kto i co powiedział na temat naszej firmy. I to jest niezwykle istotne, że każdy może ją sprawdzić i myślę, że to jest bardzo pozytywne.
Kolejna gwiazda PIAP-u trafia w ręce firmy Jaguar.
No teraz to jest trudna sytuacja do obronienia. Myślę, że temat tutaj wyczerpała Ania. Wszyscy członkowie PIAP-u są w jury i mogą na każdego z członków PIAP-u, który zechce się poddać takiej weryfikacji, oddać swoje głosy. Róbmy to, wspierajmy się i pokazujmy, kto jest godny polecenia.